Startowa, sektor numer
dziewiętnaście tras rowerowych, czterysta pięćdziesiąt kilometrów i pełna infrastruktura. Tak w skrócie opisać można rowerową krainę, która znajduje się u stóp Karkonoszy i Gór Izerskich w Szklarskiej Porębie.
Jest mnóstwo wypożyczalni, nie trzeba mieć własnego sprzętu, można z tego skorzystać. E, Trasy są świetnie oznakowane, jest mobilna aplikacja Rowerowa Kraina, są e, papierowe mapy, mapy w terenie, więc też łatwo e, przemieszczać się i poruszać i korzystać z tych tras.
Mało, to dodajmy do tego imprezy i zawody rowerowe, a wśród nich cieszący się ogromnym zainteresowaniem Bike Week, podczas którego przygotowano wiele atrakcji.
Ta impreza ewoluuje. Wiele lat temu wyglądała nieco inaczej. Dzisiaj skupiamy się na najmłodszych rowerzystach. Oczywiście oprócz tych fantastycznych wydarzeń skierowanych do wytrawnych rowerzystów, jak Bike Marathon, Szosowy Klasyk, Bike Adventure. Dzisiaj przede wszystkim zawody dla dzieci, świetna Akademia Malucha.
Mamy symulację ruchu ulicznego ze znakami, mamy tor przeszkód, na którym możemy poćwiczyć techniki jazdy, mamy alkogogle, przywieźliśmy rowery, przywieźliśmy kaski, więc dla każdego bąbla coś tutaj dobierzemy, tak żeby mógł pojeździć.
Kręcenie kilometrów może być także smaczne, przekonali się o tym ci, którzy postanowili przygotować sok siłą swoich mięśni. O przyjemności płynącej z uprawiania sportu przekonywali najmłodsi cykliści, którzy rywalizowali na specjalnie przygotowanych trasach.
Na obozie sportowym jeździmy, wstajemy wcześniej, biegnie, biegamy, pływamy, jeździmy na rowerach i takie różne sportowe rzeczy robimy.
Można poznawać wiele rzeczy, wiele miejsc, fajn, fajne trasy poznawać.
Poza tym to jest samo zdrowie, endorfiny, przyjemność, serotonina i, i radość z tego, że się czegoś dokonało w ciągu dnia, nie siedziało przed kanapą.
Punktem kulminacyjnym Bike Weeku był Ultra Bike Marathon na czterech morderczych dystansach. tysiąc sto zawodników z całej Polski sprawdzało się w górskiej scenerii.
Trasy są interesujące, bo tu są bardzo fajne tereny. Po górach no, też jeździmy nie tylko w zawodach, ale ogólnie dla przyjemności. No i na pewno jest, no i organizacja też jak najbardziej jest, jest za, na, na dziesiątkę, tak, na plus.
To jest taka, taka pozytywna, taki feeling pozytywny po tym wyścigu, jak się już dojeżdża do mety i jest się spełnionym i podjeżdża się, dostaje się tą miskę makaronu i człowiek jest tak szczęśliwy, że nawet żona się śmieje, że ja po takim wysiłku jestem bardziej aktywny później w domu niż przed.
Jak przygotować się odpowiednio do startu?
Trzeba trochę pokręcić, <laughs> czyli popedałować, ale też myślę, że ważne jest mentalne przygotowanie, bo szczerze mówiąc wszyscy tutaj jedziemy trochę o złote kalesony, a mimo wszystko rano przed takim startem jest lekki stres i adrenalina.
Jednym zdaniem, jak na rowery, to do Szklarskiej Poręby.
Świetnie jest odwiedzić Szklarską Porębę latem na rowerach. Budują się tu kolejne single tracki. Mam nadzieję, że zostaną niebawem połączone z tymi projektami, które powstały na terenie Jeleniej Góry i Piechowic. E, tak naprawdę Karkonosze i Góry Izerskie rozwijają się super pod kątem wszelkiego rodzaju kolarstwa, czy szosowego, czy wycieczkowego, czy M T B.
Także serdecznie zapraszamy do Szklarskiej Poręby, serdecznie zapraszamy w nasze góry.